W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Nowenna do świętego Gabriela Archanioła. Dzień drugi. Błogosławiony Archaniele, święty Gabrielu, przez wzgląd na uświęconą radość, jaką odczuwałeś posłany na ziemię, by zwiastować najbardziej pocieszającą z tajemnic, tajemnicę wcielenia Słowa i odkupienia powszechnego, wyjednaj dla mnie tę łaskę, bym nigdy nie pysznił się swą chwałą, ani nie czuł się upokarzany, ale umiał to wszystko wykorzystać dla realizacji planów Boga, który zsyła je jedynie dla uświęcenia mnie samego i moich bliźnich.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.